Słuchajcie, zobaczcie jaka budleja. My ruszyliśmy na taką... Jeszcze się przejść kawałek. O, zobaczcie, trzmiel siedzi, ale piękna, wielka ta budleja jest. Strasznie nam się podobają tu, tak dziko sobie rosną. Słuchajcie, idziemy wzdłuż tej rzeki Toca. I tu jest właśnie taka trasa rowerowa. To przy okazji będziecie mogli zobaczyć, że gdzie można sobie tutaj na rowery podjechać, będąc na tym kempingu. No właśnie, zobaczcie, i tutaj mamy tą rzeczkę. I ona ma taki piękny kolor. Nie wiem, teraz już nie, może nie widać go, ale naprawdę w ciągu, bo teraz zachodzi słońce, w ciągu dnia jest taki po prostu, no śliczny, jasno-niebieski. I zobaczcie, zaraz pod mostkiem, na, za którym się skręca na ten kemping, widzicie, jest ta dróżka rowerowa i tutaj jest taka droga spacerowa wokół rzeki. Ola Julka, zobaczcie, ile gałęzi tam wokół tego filaru mostu się nazbierało.
Nie, tutaj nie skakałabym jak James Bond.
No tak, ja też. To, co przed chwilą widzieliście, to nie była trasa rowerowa, tak gdzie jakoś przeszliśmy brzegiem, trasa tutaj biegnie. Ale ładna ta ścieżka. Zobaczcie na tą rzeką. Prosto idziemy w jakąś taką dolinę górską. No zobaczcie, właśnie ktoś jedzie na rowerze, ludzie biegają. A tu zobaczcie, jaki wielki kamieniołom, po prostu wyrąbali kawał góry. Dźwigi są, tam nawet schody są, jak się przyjrzycie, tak po tym urwisku skalnym. No i wydobywają jakieś kruszce. I zobaczcie, nad nami most kolejowy, taka kratownica. On wygląda na cały zardzewiały, jak mam być szczery. Wiecie, ostatnio we Włoszech się waliły niektóre rzeczy, więc tak trochę strach tutaj pod spodem przechodzić. No miejmy nadzieję, że akurat to się nie zawali. Tu też zobaczcie, przy tych filarach zebrała się, zebrały się gałęzie. A i nawet takie drzewa, zobaczcie, na tym filarze. Także zobaczcie, jaki poziom wody musiał tutaj kiedyś płynąć. Idziemy, idziemy. E, no kawałek tutaj jest, bo będzie, nie wiem, z osiem kilometrów. I powiem wam, że komary są straszne. No, chaszcze są takie, tak? Więc pewnie dlatego. Trochę walczymy, ale idziemy szybkim tempem, może nas nie zeżrą całe. W całości. Jaki piękny kolor wody, słuchajcie. E, komary mnie całe obsiadają właśnie, ale musiałem to nagrać. Zobaczcie, jaki cudowny. I mijamy jakieś złomowisko. Jaka tu wielka hałda złomu. Metalu jakiegoś takiego. Mama goni Julkę. Zobaczcie, jak odeszła już daleko. Zobaczcie, tu jest dopływ rzeki i tam ktoś stoi po prostu na takiej wysepce w tym dopływie. Jakiś chłopaczek. Poszła mama w ogóle w inną stronę, drogę zgubiła, a my tutaj idziemy.
No poszłam, patrzę, biegnę za Julką i nie patrzę, że to jest szlak rowerowy.
I doszliśmy do tego wielkiego urwiska skalnego. Tam z drugiej strony jest ta kopalnia, więc może jeszcze uda nam się bliżej do niej podejść. O, zobaczcie, ten złomowisko metali to właśnie z drugiej strony teraz idziemy. Rafineria Metali Cusina. Niestety minęliśmy tą kopalnię bokiem i no wiecie co, wracamy, bo poszliśmy wzdłuż tej rzeki, rzeki komary nas zjadły, więc postanowiliśmy wracać e, ulicą.
Wracamy, tato.
No idziemy tędy, tak, wracamy, wracamy. Słuchajcie, a tutaj za płotem macie pole golfowe. Zobaczcie, jak ładnie trawka przystrzyżona, drzewka tak luźno rosną, ale nikt nie gra dzisiaj. O, zobaczcie, to się nazywa Golf Continental Verbania. I tutaj właśnie taki wjazd jest na to pole golfowe. A tu wam jeszcze pokażemy taką nekropolię, jaka jest we Włoszech, jakbyście byli ciekawi. O, czekajcie, wsadzę między kraty kamerę. O, widzicie? Tak to wygląda cmentarz.
Nekropolia.
Nekropolis.
Ale tam ktoś miał fantazję.
No, to są takie...
Trzeba mu przyznać. Ty widziałeś, Julia?
No, grobowce rodzinne.
Taki malutki, ale taki malutki cmentarzyk, a kurczę, taka fantazja.
Taka, no...
Przecież tutaj nawet nie ma, wiesz, miejsca.
Grobowiec rodzinny jakiś. Tu w okolicy jest jeszcze jeden fajny kemping. On jest nad jeziorem Mergozzo. Z takim widokiem on jest. I tutaj jest wjazd na ten kemping. On się nazywa Continental Camping Village. Więc jeżeli też ma basen, jest nad jeziorem. Więc jeżeli nad tamtym, na przykład nad naszym kempingiem Isolino nie będzie miejsca, to zawsze możecie tutaj na ten kemping. Zobaczcie, jak on wygląda tutaj na rysunku. I tutaj jest właśnie wjazd do niego. I koło tego kempingu jest jakiś taki info point, a on się teraz wydaje za, zamknięty. I zobaczcie, tam jakiś kamper stoi. Podejrzewam, że tu można by było przenocować w razie czego jakąś jedną nockę, gdybyście po prostu szukali miejsca. Wrzucę wam pina w opisie. Zobaczcie, po zakrytych szybach wnioskuję, że tutaj też sobie ktoś stanął kamperem i po prostu tutaj sobie zostanie na noc na dziko. Bo nie sądzę, żeby to był, nie wiem, właściciel tego. Tu sobie właśnie spał w kamperze. Ale mają podłączenie do prądu, więc od kogoś mu może się dogadał tutaj z kimś. Zobaczcie, jakie ładne rondo, całe w kwiatach. No dobra, wracamy już na kemping. A, a co to za kwiatek, nie wiesz? Co to jest? No. To ładne, kurczę. Jak bez taki... A chociaż nie, to nie na pewno jest bez. Ale wygląda tak jakby... Super, jak ktoś wie, to napiszcie w komentarzu, bo...
Jak krzewuszka
Tak, jakaś taka krzewuszka na drzewie, która wyrosła. Jak wiecie, dajcie znać. No i wróciliśmy na kemping, więc już plac zabaw jest pełny. Tutaj idzie pełno ludzi już. Zobaczcie, ruch jak na Marszałkowskiej tak naprawdę. A tutaj już w tej sekcji wspólnej i rekreacyjnej trwa już jakaś imprezka. I właśnie zobaczymy na chwilkę. Mama się obraca.
Jest.
Grazie, grazie. E. Jakieś karty nam dawali, słuchajcie. Jakieś wejście. Tak tam wyglądało, ale my lecimy, lecimy, bo jesteśmy po prostu zmęczeni. Tu są jeszcze automaty, zobaczcie, o. Automaty. Muzyczka jest na żywo. Jest kapelka. Śpiewa Ain't No Sunshine When She's Gone. No i już, zobaczcie, wszyscy sobie siedzą przed przyczepkami, przed kamperkami i sobie już jedzą, i sobie już chilloutują. A teraz zobaczcie, jak jest zapalone. Nawet światło tam jest elektryczne. Normalnie i tu sobie ludzie siedzą przed namiotem. Suszą sobie swoje dmuchańce. No dobra, słuchajcie, doszliśmy. Nie wiem, co tu widać, ale tak jeszcze w gratisie wam pokażę Jezioro Maggiore nocą, ponieważ te wszystkie miejscowości są oświetlone pięknie i one się pięknie odbijają. No, nie oddaję to po prostu na kamerce, także nie wiem, czy to zamieszczę. Zobaczymy. Słuchajcie, nagrywam, jak ludzie siedzą sobie wieczorami. Nie wiem, czy to będzie cokolwiek widać, ale, ale no zobaczcie, praktycznie każdy już w tej chwili ma lampki. Tak wszyscy od siebie zaczęli odgapiać. Więc coś ma lampki. No czasami jest tak mało romantycznie po prostu światło. Ale generalnie jest super. Atmosfera rewelacja. Muzyka na żywo. A tu zobaczcie, jak jest basen podświetlony. A tu kapela Santany pocina. A tu musicie to zobaczyć. Zobaczcie, pianę sypią na ludzi. Ale numer. Zobaczcie, jaka zabawa. Cali ludzie w pianie.
Ale numer. Zobaczcie, tak się ludzie na kempingu bawią. I co? Warto przyjechać? Chodź.